Druhowie z jednostki O S P Zawada Uszewska postanowili pomóc brzeskiemu szpitalowi, aby ten mógł zakupić niezbędne środki medyczne do walki z koronawirusem. Mowa między innymi o maskach i pakietach ochrony osobistej, płynach do dezynfekcji i najprostszym sprzęcie medycznym. Na ten cel uruchomiono zbiórkę pieniędzy na portalu zrzutka kropka p l.
W tym momencie jest ciężko ze sprzętem, z, z, z wszelkimi środkami ochrony osobistej, brakuje na to pieniędzy, a w normalnych czasach wszystko wystarczyłoby na kilka miesięcy, natomiast teraz w związku z rygorystycznymi procedurami, przepisami dotyczącymi higieny osobistej, dezynfekcji, po prostu brakuje wszystkiego, maseczek, rękawiczek, środków dezynfekujących. Dlatego też postanowiliśmy wesprzeć szpital.
Chcemy pomagać brzeskiemu szpitalowi, ponieważ, można tak powiedzieć, teraz role się odwróciły. W przypadku zagrożenia ludzi, czy pożaru, czy powodzi, to my jako straż byliśmy na pierwszej linii frontu. My jako pierwsi jechaliśmy, udzielaliśmy pomocy. Teraz te role, można powiedzieć, się odwróciły. To lekarze, pielęgniarki, cała służba medyczna, to teraz oni są na pierwszej linii frontu, a my jako straż po prostu teraz ich możemy wesprzeć.
Strażacy ochotnicy z Zawady Uszewskiej założyli, że dla brzeskiego szpitala uzbierają dziesięć tysięcy złotych. Taką kwotę wpisali na portalu zrzutka kropka p l. Jednak, jak wyjaśnia jeden z członków O S P,
Nie mamy z góry założonego limitu. Po prostu zbieramy, ile uzbieramy, tyle po prostu przekażemy na, na szpital. Nie mamy określonej ceny.
Te środki są im niezbędne, to oni nas ratują, oni pomagają ludziom, wszystkich chorych po prostu, ze wszystkimi chorymi oni się kontaktują. Także no, są, są pierwszą, na pierwszej linii w walce z epidemią koronawirusa, dlatego też postanowiliśmy, że musimy ich wesprzeć. Nasza jednostka co prawda nie uczestniczy w, w działaniach medycznych, natomiast, natomiast taką inicjatywą chcieliśmy ich wesprzeć.
druhowie apelują też o przestrzeganie restrykcji, które wprowadził rząd w związku z epidemią koronawirusa.
Apeluję z gorącą prośbą, żeby stosować się do tego, ponieważ po części również w naszych rękach jest nasze zdrowie. Jeśli my się nie zastosujemy do obostrzeń, to po prostu lekarze będą mieli trudniej, będą mieli więcej pracy, co, przez co y, idzie, że nie wyzdrowiemy, nie pokonamy tej pandemii.
Dodajmy, że obecnie liczba zakażonych koronawirusem w Polsce to dziewięćset pięćdziesiąt siedem osób. Z kolei w województwie małopolskim na COVID dziewiętnaście choruje pięćdziesiąt jeden osób.